Nowe studium to projekt określający politykę przestrzenną. Dokument nie ma mocy prawnej, lecz może służyć jako podpowiedź, jak zagospodarować tkankę miejską czy zieloną zgodnie z warunkami środowiskowymi, społecznymi czy wizerunkowymi.
My mówimy, że to jest podejście holistyczne do miasta, tak jak do organizmu ludzkiego. Miasto też jest swego rodzaju organizmem.
Dlatego studium podzielone jest na 9 części: zieleni, rzek mieszkaniową, kompozycji przestrzeni publicznej, dziedzictwa kulturowego, gospodarczo-usługową i infrastruktury. Urbaniści podkreślają jednak wyższość zieleni nad zabudowaniem.
Zaplanowaliśmy bardzo dużo terenów zieleni. Wiele terenów, które wcześniej były przeznaczone na tereny zabudowy mieszkaniowej lub inne, zostały w tym studium usankcjonowane. Usankcjonowaliśmy również tereny ogrodów działkowych i traktujemy je jako jedną z form zieleni, która została dopuszczona na obszarze miasta.
Wodom i rzekom we Wrocławiu należy się własna polityka, czyli zwrot ku rzece, bo rzeka pobudza rozwój. Każda rzeka przepływająca przez Wrocław ma inną charakterystykę, inną funkcję w mieście pełni. Stąd wyznaczyliśmy profile dla każdej z rzek.
Studium wskazuje też na wzmocnienie roli ulic handlowych.
Szczególnie w centrum i w tych małych miasteczkach. Mówimy stop tym wielkim gigantom, wielkim galeriom handlowym, które mają powyżej 5000 metrów kwadratowych.
Wrocław został podzielony na 101 jednostek urbanistycznych, by wspierać lokalną przynależność. Każda jednostka będzie miała własną kartę z dokumentacją. Pracownicy Urzędu Miejskiego chcą, by Wrocław współtworzyli jego mieszkańcy, dlatego zapraszają na konsultacje społeczne.
Wyznaczamy 10 punktów na całym obszarze miasta. Rozłożyliśmy je w miarę równomiernie po to, aby zapewnić łatwy dostęp mieszkańcom do tych punktów konsultacyjnych i chcielibyśmy bardzo mocno zachęcić mieszkańców, aby właśnie udawali się w te punkty.
Pierwsze konsultacje już w czwartek w Agorze przy ulicy Serbskiej od godziny 17 do 19. Dla Echo24 Patrycja Nawrocka.
A nawet